Choć biuro europosła Bogdana Rzońcy działa już od kilku miesięcy, oficjalnie zostało otwarte w ostatnią sobotę 12 września. Mieści się ono przy Rynku 32, drugie piętro. Bogdan Rzońca zaprasza wszystkie osoby, które potrzebują porady i pomocy europarlamentarzysty. Osoby prywatne, przedsiębiorców, samorządowców.
Podzielimy tutaj taką pracę na tę część taką reaktywną w stosunku do pytań i na część informacyjną, o co zabiegają zawsze, że tak powiem, przedsiębiorcy albo ludzie chcący wiedzieć, co dzieje się w Unii Europejskiej.
Dyrektorem biura jest Beata Wojnarowska i to ona przyjmuje petentów, podczas gdy poseł przebywa w Europarlamencie. W uroczystym otwarciu biura uczestniczyli parlamentarzyści, samorządowcy, burmistrz Mariusz Szewczyk ze swoimi zastępcami, przewodniczący Rady Miejskiej Mateusz Cebula, wicestarosta Adam Pieniążek, przewodniczący Rady Powiatu Michał Maziarka, prezes Okręgowej Rady Aptekarskiej Lucyna Samborska, przewodniczący Komisji Gospodarki Sejmiku Wojewódzkiego Stefan Bieszczad, który podkreślał, jak ważna jest współpraca samorządów z Europarlamentem.
Myślę, że bardzo wielu zadań bardzo ważnych nie można by było zrealizować w województwie, w kraju, gdyby nie środki zewnętrzne. Środki zewnętrzne to decyzje na poziomie Unii Europejskiej i to jest taki nie tylko efektowny, ale efektywny plan, ale i również obowiązek wszystkich europarlamentarzystów, żeby dbać o nasze interesy tutaj lokalnie. I ta współpraca, ona ma wymiar praktyczny. Stanowienie prawa lokalnego i decyzje na poziomie Unii Europejskiej pomagające nam zrealizować ambitne zadania.
Był czas na przemówienia i gratulacje. Biuro poselskie Europosła Bogdana Rzońcy jest czynne w poniedziałki i czwartki od 11 do 15.